Eksploracja. Zielone trzciny. Szukamy dawnych budowli hydrotechnicznych z dziewiętnastego wieku. Na razie widzimy tylko mnóstwo dziczych ścieżek, dziczych kup, dziczych śladów. Po prostu dziczy świat. O! Chyba udało się coś namierzyć. Jakąś drewnianą konstrukcję.
Uwaga, bo tu na ten. Patrz.
O, zobaczmy, czy gwoździe kute. Robione dwudziesty czy dziewiętnasty wiek.
Tak.
No proszę.
No. Tu jest tu więcej takich jest gwoździ, ale to na razie. I teraz tak, patrz. Tu żabełka. Tu już jest poprzeczna, nie? Patrz.
A tak, rzeczywiście stoję na jakiejś drewnianej belce
Tylko, że, że tu jest, nie wiem, to jest jakiś... Czekaj, jak to jest? To jest...
nafaszerowanej.
Patrz.
O, widzę, że poprzeczna jakaś z elementami wzmocnienia.
Ona jakby, jakby była łączona.
No tu już takie widzę konkretne gwoździe, które są tak skorodowane, że praktycznie można je ukręcić palcem. I to wygląda na końcówkę dziewiętnastego wieku. Później wstawię zdjęcia map z tego terenu właśnie z zaznaczeniem tej konstrukcji.
Jest pręt, ale on jest... Dobra, nie będę go na razie. Tu musisz uważać, patrz, bo to ten.
To się ciągnie przez trzciny.
Ale patrz jakie...
No ciekawostka.
No to, to nie są, to nie są gwoździe powojenne chyba.
Ciekawostka.